Raz, dwa, trzy. Madame Skłodowska, Mario Curie, nad twoją głową słońce lśni. Madame Skłodowska, Mario Curie, ty do Paryża otwierasz drzwi.
Moja przygoda z chórem akademickim rozpoczęła się w listopadzie 1985 roku, to jest 34 lata, ale w zasadzie śpiewam od małego dziecka.
Proszę Państwa, mam wrażenie, jakbyśmy się nigdy nie rozstawali. Jakby to cały czas ten sam chór, 20 lat, ja 35. Krzycho, Beata, 35 lat temu się spotkaliśmy.
Podczas studiów w Akademii Muzycznej śpiewałam w dwóch chórach, w chórze profesjonalnym, czyli studentów Akademii Muzycznej i w chórze amatorskim Uniwersytetu Warszawskiego. I tam rozpoczęłam jak gdyby moją działalność już artystyczną. Byłam już korepetytorem, drugim dyrygentem w tych chórach i ta pasja trwa nieustannie.
Jak byłam na drugim roku studiów, ukazały się plakaty o naborze do chóru. No i wtedy natychmiast poszłam. Po pewnym czasie myślałam, że już mnie nie przyjmą, bo jest tłum. Weszłyśmy z koleżanką Krajkową, panią Krajką.
Zapisałam się jako pierwszy alt w tym nowo powstałym chórze w 1969 roku. Moja koleżanka ze studiów, Ela Kuźma, była pierwszym sopranem.
A ówczesny dyrygent mówi, nareszcie mamy kwiaty. I okazało się, że jesteśmy pierwsze, bo nikt do tej pory się nie zgłosił.
Któregoś dnia odebrałem list. List, w którym było zaproszenie do śpiewania w chórze, do tego, żeby przyjść. Co ciekawe, to zaproszenie dostałem, zanim otrzymałem oficjalne potwierdzenie, że dostałem się na studia.
Najważniejszym momentem takim przełomowym to był chór UMCS-u i wszystko to, co się później jakby w moim życiu działo, jak bardzo ta muzyka zaważyła na moich wrażliwościach.
Chór jest dla mnie rodziną.
Wytchnieniem, pasją, hobby.
Formą rozrywki i pewnego rodzaju odpoczynku.
Wielką przygodą.
Formą spędzania wolnego czasu.
Jest takim miejscem, w którym zapominam o moich problemach.
Chór właśnie reaktywował pan Kazimierz Górski z panem Januszem Krebsem i Kazio Górski. Prowadził ten chór przez 3 lata, a w 1972 roku przyszła pani Czerwińska.
Pani profesor Czerwińska była osobą bardzo ciepłą, bardzo uczynną, bardzo dobrą. Kochała młodzież i kochała muzykę.
Wspaniale prowadziła wszystkie głosy, dążyła właśnie do tej harmonii, która jest niezbędna, aby utwór dobrze, dobrze brzmiał.
Nie możemy takich tych kogutcików stawiać, dobrze? Poproszę serdeczną dziewczyno, może szybciej pójdziesz?
Zespół chóralny to jest taka rodzina, że jak zabraknie jednego członka, to to nie brzmi, nie ma tego przekazu, jaki powinien być.
Znam kilka małżeństw, które się w tym chórze zawiązały, a przyjaźń pewnie również, bo do dzisiaj utrzymuję kontakty z niektórymi moimi znajomymi z tamtych czasów.
Teraz jak zajęłam się niejako przygotowaniami do jubileuszu, to udało mi się na przykład dodzwonić do osób, z którymi 40 lat nie rozmawiałam. Jakbym wczoraj z tymi osobami się rozstała. Był wielki entuzjazm i ta taka czasami nawet może niepisana więź, ale ona tkwi.
Śpiewałem dosyć długo, więc znam tych osób bardzo, bardzo dużo. Około 1000 osób, można powiedzieć, przez 26 lat.
Do tej pory mam kontakt z wieloma byłymi chórzystami, no i z obecnymi wiążą mnie bardzo takie bliskie więzi. Moja obecna narzeczona Także śpiewa w naszym chórze akademickim.
Chór dał mi na pewno kilka ważnych lekcji w życiu.
W chórze nauczyłam się współpracować z innymi.
Lekcje punktualności, lekcje obowiązkowości.
Warsztat wokalny.
Nowe znajomości.
Dał mi szansę wyjeżdżania za granicę.
Ja nie dlatego się zapisałam, żeby wyjeżdżać, ale dla późniejszych roczników to jednak był magnes, wyjazdy zagraniczne, bo w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej to nie było tak łatwo wyjechać jak teraz. My lubimy wszędzie śpiewać. No to ktoś nam się zaczyna przysłuchiwać. No to tam jacyś chłopcy ma instrumenty zaczęli grać. I na przykład ktoś tam mówi na kempingu, jutro będzie właściciel, pośpiewajcie mu. No to pośpiewaliśmy. 25% mniej koszty pobytu na kempingu wyniosły.
Bo widać było, że się staramy wyrwać z tego systemu. Koniec lat 80., chociaż już wiał ten wiatr zmian, które były nieuniknione. Chęć zobaczenia świata była być może nawet bardziej przemożna niż dzisiaj.
Byliśmy na warsztatach chóralnych w Jerozolimie, w Izraelu i tam przygotowywaliśmy wojenne rekwiem Benjamina Brittena. Niezwykle trudne dzieło, niezwykle emocjonalne. To rekwiem to rzeczywiście wspaniała przygoda.
Kiedy byliśmy we Włoszech, zaprowadzono nas na plac Świętego Piotra i ni stąd, ni zowąd za chwilę wychodzi Jan Paweł II, wychodzi nasz papież i po prostu podszedł do nas. No i było to niezwykłe przeżycie.
Z przygodą życia niewątpliwie był wyjazd do Stanów Zjednoczonych, do Miami.
Dostaliśmy zaproszenie i pewne nuty do prześpiewania, pewne utwory. Zostaliśmy wysłani jako reprezentant Polski.
I tam zajęliśmy pierwsze miejsce. I pani dyrygent oczywiście otrzymała nagrodę dla najlepszego dyrygenta. No i jest to podróż życia, bo nie ukrywam, w tamtych czasach nie stać nas było jako studentów czy też pracowników, prawda, młodych, na taki wyjazd tak daleko. Wyjeżdżając z Polski w listopadzie już nadchodziła zima. Po przylocie do Miami było tam plus 40 stopni. Siedzieliśmy na lotnisku i czekaliśmy na swoje walizki. Przez szybę patrzymy, jak młodzi ludzie biegną w krótkich spodenkach z Walkmanem na uszach. I my w tych paltotach po prostu byliśmy przerażeni, jak teraz wyjdziemy na ten upał.
No, chóry są na widowni i oni potem mają do nas dołączyć.
Gdyby nie chór, to bym po prostu nigdy się nie nauczył śpiewać.
Nie miałabym takiej możliwości oderwania się od rzeczywistości.
Pewnie byłbym dużo smutniejszy, gdybym nie był w chórze.
Nie spędzałabym tak fajnie tych wieczorów.
Pewnie robiłabym jakieś nudne rzeczy.
Moje studenckie życie na pewno byłoby mniej bogate.
Gdyby nie chór, to by było nudno i byle jak.
Już nie potrafię się z chórem rozstać. Każdego roku pod koniec sesji, po dyplomach zawsze sobie obiecuję, no to już chyba ostatni moment, trzeba już się wycofać, bo przychodzą młodzi ludzie, nowi ludzie. Ja już może nie bardzo do nich pasuję, ale <laughs> przychodzi październik i znów przychodzę na próbę.
Jestem ogromnie wzruszona, a jednocześnie szczęśliwa. Doczekałam takiej chwili, kiedy mój chór, który prowadzę 35 lat, wznosi się na wyżyny, a ja już wyżej nie mogę, otrzymując najwyższe odznaczenie Gloria Artis.